Czas podsumować to, co działo się w okresie transferowym w eWinner pierwszej lidze. Dzień dobry, z tej strony Dawid BlobeeZ Grądkowski, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. I dziś podsumujemy sobie wspólnie to, co działo się na rynku transferowym w eWinner pierwszej lidze, a działo się naprawdę sporo, w szczególności patrząc na to, że spadkowiczem w tym roku jest Falubaz Zielona Góra, a do pierwszej ligi awansowała ekipa A C Landshut Devils. Tak czy inaczej, ruchów było naprawdę sporo i warto je sobie przypomnieć i warto też sprawdzić dokładnie, zastanowić się nad tym, jaka jest siła poszczególnych drużyn. Zacznijmy więc od Falubazu, w którym zmieniło się bardzo dużo. Z reguły tak bywa, że klub spadkowy, spadkowicz z P G E Ekstraligi bardzo wiele w swoim zespole zmienia, a skoro zmienia, to też przychodzą nowi zawodnicy, a starzy po prostu barwy zmieniają. Na taki ruch zdecydował się chociażby Patryk Dudek, który odszedł do Apatora Toruń. Na taki ruch zdecydował się Matej Żagar, który będzie zawodnikiem Polonii Bydgoszcz, o czym za chwilę. A jeśli chodzi o sam Falubaz, to to, co jest najważniejsze, to zatrzymanie pierwszoligowej podstawy, jeśli tak to można określić, czyli Piotra Protasiewicza jako polskiego seniora i Maxa Fricka jako lidera ponad liderami. Frick, jakby nie patrzeć, będzie w stanie być nawet, e, najlepszym zawodnikiem w eWinner pierwszej lidze, więc to przede wszystkim jest istotny ruch. Jeśli chodzi o spadkowicza z P G E Ekstraligi, to Falubaz zatrudnił jeszcze jednego, tego, dla którego miejsce w Motorze Lublin już się nie znalazło. Mowa oczywiście o Krzysztofie Buczkowskim, który postanowił zejść ligę niżej i pomóc Falubazowi w awansie ponownym do P G E Ekstraligi. Buczkowski, który z pewnością będzie chciał się odbudować i w Falubazie powinien także pokazać, co naprawdę potrafi. Co więcej, zespół zasili także bardzo mocny obcokrajowiec w postaci Rohana Tungate'a. Tungate'a, który w zespole Unii Tarnów miał bardzo dobre mecze, ale miał i też te słabsze, dlatego też jego średnia może nie jest aż tak powalająca, ta średnia z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale z pewnością w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie on bardzo silnym punktem zespołu i na pewno jeszcze wiele wyścigów dla Falubazu wygra. Co ważne, zmienili się także juniorzy, przynajmniej po części, bo do chociażby Nile Tafta doszedł Dawid Rempała. Dawid Rempała, który w ostatnim sezonie miał całkiem niezłe przebłyski, y, także w klubie z Tarnowa, więc powinien być mocnym punktem zespołu. Jeśli chodzi o pozycję U dwadzieścia cztery, tutaj wszystko praktycznie bez zmian, czyli Pawliczak, Tonder i Jan Kwech, który jednak nie będzie jeździł dla Wilków Krosno.
A skoro przy Wilkach Krosno jesteśmy, no to także trzeba o nich wspomnieć. W końcu to finalista eWinner pierwszej ligi z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Finalista, który także poczynił pewne ruchy na rynku transferowym. Niektóre może nie do końca spodziewane, ale niektóre bardzo potrzebne. Jeśli chodzi o ten trzon zespołu, to on został w Krośnie. Mowa tutaj o, o Tobiaszu Musielaku, o Andrzeju Lebiediewie, o Mateuszu Szczepaniaku i Wacławie Miliku. Ta czwórka, która zdobywała najwięcej punktów w zespole, wciąż w nim jest. Dość nieoczekiwanie jednak z klubu odszedł Patryk Wojdyło, ale na jego miejsce znaleziono, myślę, że odpowiedni zamiennik, jeśli tak to można nazwać, czyli Rafała Karczmarza. Rafała Karczmarza, który nie zdecydował się pozostać w Gorzowie, bo tam też już niekoniecznie miejsce w składzie musi mieć, a w barwach Wilków raczej powinien jeździć i też zdobywać sporo punktów, wbrew pozorom, bo jednak pierwsza liga myślę, że dla niego jest w tym momencie najbardziej optymalna. Zdecydowanie najwięcej zmian mamy jednak, jeśli chodzi o duet juniorski. Co prawda Aleks Rydlewski wciąż jest zawodnikiem Wilków Krosno, ale jeśli chodzi o Bartka Curzytka, tutaj już niekoniecznie, jeśli tak to można określić. Dlatego też postanowiono poważnie wzmocnić pozycje juniorskie, które były jednak piętą achillesową Wilków w zeszłym roku. No i w takim razie przyszedł do Wilków Krzysztof Sadurski z Leszna, który z pewnością będzie dużym wzmocnieniem, oraz ten, o którego wbrew pozorom walczyło bardzo wiele klubów, ale ostatecznie Wilki tę wojnę wygrały, czyli Franciszek Karczewski, bardzo młody jeździec rodem z Częstochowy, który już w przyszłym roku, kiedy będzie mógł startować w lidze, jestem prawie pewien, że narobi wokół siebie bardzo dużo szumu, podobnie jak w tym roku chociażby Wiktor Przyjemski. Przejdźmy teraz do zespołu, wokół którego powstała pewna niezbyt dobra aura po tym, co działo się w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym i po tym, co klub zrobił w okienku transferowym. Mowa oczywiście o Rowie Rybnik. Rowie Rybnik, który zasadniczo na ten moment ma skład, który nie jest aż tak silny jak ten, w którym startowali w ubiegłym sezonie. Nie ma chociażby Rune Holty, nie ma już Michaela Jepsena Jensena, nie ma Kacpra Gomólskiego, nie ma Pontusa Aspgrena, którzy zmienili barwy. Został zasadniczo z tej podstawy Siergiej Łogaczew, a oprócz niego w zespole będzie jeździć kilku naprawdę ciekawych zawodników. A kto oprócz Łogaczowa? No właśnie, i to jest bardzo ważna kwestia, bo jako zawodnik U dwadzieścia cztery w miejsce Wiktora Trofimowa zakontraktowany został wspomniany już Patryk Wojdyło, który być może będzie w stanie wozić nawet więcej punktów niż zawodnik, który wychowywał się zasadniczo w barwach Unii Leszno. Jeśli chodzi o zawodnika zagranicznego drugiego obok Łogaczewa, będzie to Andreas Lyager, czyli także silny punkt Polonii Bydgoszcz z poprzednich dwóch lat, który już niestety jako U dwadzieścia cztery nie pojedzie, ale też powinien solidnie powalczyć o ligowe punkty.
Podobnie jeśli chodzi o Polaków, tutaj mamy dwóch zawodników, którzy nie mają za sobą dobrego roku, ale stać ich na naprawdę bardzo wiele. Mowa tutaj o Grzegorzu Zengocie i Krystianie Pieszczku. Obaj ten zeszły rok mieli przeciętny, żeby nie powiedzieć zły, przede wszystkim jeśli chodzi o Grzesia Zengotę, ale z drugiej strony są to cały czas rajderzy, których stać będzie na naprawdę wiele punktów w poszczególnych meczach. Jeśli chodzi o juniorkę, tutaj bez zmian Przemek Giera i prawdopodobnie Paweł Trześniewski, który powinien być raczej tym liderem formacji młodzieżowej klubu z Rybnika. Przejdźmy teraz do klubu, który podobnie jak R O W nie chce w tym sezonie bawić się wielkimi nazwiskami, a raczej pojechać drużynowo i powalczyć w taki drużynowy sposób o awans. Mowa oczywiście o Wybrzeżu Gdańsk, z którego odszedł chociażby Krystian Pieszczek, który właśnie wylądował w Rybniku, a przyszli zawodnicy o potencjalnie mniejszym potencjale, jeśli tak to można powiedzieć. Oczywiście nie można, ale już to zrobiłem. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o Wybrzeże, został Wiktor Kułakow, został Rasmus Jensen, został Jakub Jamruk, ale na zawodniku U dwadzieścia cztery, na pozycji U dwadzieścia cztery będziemy mieli w Gdańsku Wiktora Trofimowa, czyli bardzo mocnego zawodnika, a drugim Polakiem będzie Adrian Gała, który po za-, bardzo dobrych latach w Starcie Gniezno, w Bydgoszczy, niestety kontuzja troszeczkę go przystopowała, ze składu na koniec sezonu wyleciał, ale myślę, że w Gdańsku będzie w stanie się odbudować, a to z kolei pozwoli mu także wrócić do najwyższej formy, więc to także może być bardzo dobry ruch klubu z Gdańska. Jeśli chodzi o młodzieżowców, nie ma już Piotra Gryszpińskiego i nie ma Alana Szczotki. Oczywiście jeśli chodzi o młodzieżowców, bo Piotr Gryszpiński jest już zawodnikiem, który niestety w U dwadzieścia jeden jeździć nie może, ale na ich miejsce zakontraktowano dwóch ciekawych zawodników. Mowa tutaj o Kamilu Marcińcu i Marcelu Krzykowskim. Skoro jedni z nazwisk schodzą, drudzy te nazwiska zatrudniają. Tak jest w przypadku Polonii Bydgoszcz. Polonii, która chce bardzo aktywnie powalczyć o awans do P G E Ekstraligi, o powrót po wielu latach do tej Ekstraligi. No i tej Polonii, która zatrudniła naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duże nazwiska, które jednak powinny w pierwszej lidze wypalić. Jako że odszedł Dawid Belego do Unii Leszno, jako że odszedł Wadim Tarasienko do G K M-u Grudziądz, Polonia musiała się ponownie wzmocnić. No i nie ukrywajmy, tak właśnie zrobiła. Jeśli chodzi o obcokrajowców, no to tutaj mamy dwóch byłych uczestników cyklu Grand Prix, Kennetha Bjerre i Mateja Żagara. Obaj mają za sobą trudny sezon w Ekstralidze, więc zejście ligę niżej powinno dobrze im zrobić, a to przecież fantastyczni rajderzy, którzy z pewnością będą mogli zdobywać bardzo wiele punktów dla swojego zespołu. Co ciekawe, dołączył także bardzo, bardzo doświadczony Polak w postaci Adriana Miedzińskiego, który także już miał trudne lata, ostatnie kilka nawet lat w Ekstralidze i teraz ostatecznie, chociaż już w Toruniu w pierwszej lidze jeździł oczywiście, ale teraz już tak na sto procent w pierwszej lidze wylądował w zespole Polonii Bydgoszcz.
Na bardzo ciekawe ruchy zespół z Bydgoszczy zdecydował się także, jeśli chodzi o pozycję U dwadzieścia cztery. Nie ma już Liagera siłą rzeczy, ale na jego miejsce przyszło dwóch innych. Roman Lachbaum, który w Grudziądzu co prawda miewał przebłyski, ale raczej będzie zawodnikiem rezerwowym, Ola oraz Olek Michajłow, który jest cały czas bardzo dużym talentem z Łotwy, ale który, którego trzeba troszeczkę inaczej poprowadzić niż do tej pory, aby rozwinął skrzydła, więc Michajłow może być tutaj bardzo, ale to bardzo interesującym zawodnikiem w barwach Polonii. Jeśli chodzi o juniorów, tutaj przede wszystkim Wiktor Przyjemski będzie pełnił rolę swoistego lidera, który także z juniorki będzie mógł bardzo, ale to bardzo wiele punktów przywozić. Przyjemski nie będzie jednak osamotniony, jeśli chodzi o walkę o punkty w biegach juniorskich i później także w kolejnych z formacji młodzieżowej. Dołączono bowiem, dołączył do zespołu z Bydgoszczy Przemysław Konieczny, który także odchodzi z Unii Tarnów, która teraz ma już swoje pewne problemy w tej drugiej lidze, mimo tego, że sezon się jeszcze nie zaczął, ale Konieczny przeszedł do Bydgoszczy i tam będzie próbował dalej rozwijać swoją karierę i jakby nie patrzeć, będzie miał przede wszystkim możliwość jazdy w bardzo silnym zespole, a to buduje każdego zawodnika. Przejdźmy teraz do zespołu z Łodzi. Zespół z Łodzi jest jednym z tych, który może zaskoczyć, ale wcale nie musi, bo skład zbudowano tam niezwykle specyficzny, wręcz bym powiedział dziwny. A dlaczego dziwny? Dlatego, że zatrudniono zawodników, którzy nie do końca mają pewność, że będą zdobywać punkty. Mowa tutaj o Nielsie Christianie Iversenie, który ma za sobą trudny sezon w Tarnowie, oraz o Michale Gruchalskim, który ma za sobą fatalny sezon w Wybrzeżu Gdańsk. Obaj jednak w Łodzi mogą się odbudować i być może to będzie bardzo dobry ruch Witolda Skrzydlewskiego. Co ciekawe, zespół zatrudnił jeszcze jednego zagranicznego seniora w postaci Timo Lahtiego. Timo Lahtiego, który w Gnieźnie nie miał ostatnio aż tak fantastycznego roku, ale wciąż jest zawodnikiem z europejskiego topu i jest zawodnikiem, którego naprawdę stać na bardzo, bardzo wiele. Dlatego też pozostaje liczyć, że także Lahti będzie silnym punktem zespołu. Oprócz tego oczywiście zostali Norbert Kościuch, został także Marcin Nowak, zostali Brady Kurtz i Luke Becker. Pokazuje to, że skład jest dość szeroki, więc walka o skład powinna być wyższa niż zwykle, jeśli chodzi o Łódź, o Łódź nawet. Ale co za tym idzie, także zawodnicy powinni być bardziej zmotywowani, a to powinno przynieść odpowiednie skutki. Co ciekawe, jeśli chodzi o formację młodzieżową, tutaj właśnie dołączył Nikodem Bartoch, który odszedł z Polonii Bydgoszcz. No i jakby nie patrzeć, pewne miejsce w zespole będzie miał Mateusz Dul, który w zeszłym sezonie naprawdę poważnie się rozwinął.
Teraz czas na zespół Startu Gniezno. Zespół Startu Gniezno, po którym absolutnie już nie wiadomo, czego się spodziewać, bo mamy tu pewną mieszankę zawodników solidnych z zawodnikami, którzy docelowo są przeciętni, ale mogą wystrzelić, i do zawodników, którzy także wracają po przerwie. No właśnie, zawodników, którzy wracają po przerwie. O kim mowa? O Antonio Lindbecku. Tak, drodzy Państwo, Antonio Lindbäck wraca na polskie tory w barwach właśnie Startu Gniezno. Czy będzie to dobry ruch? Nie mam bladego pojęcia, bo nie wiemy, czego się po Lindbecku spodziewać. Razem z Lindbeckiem z kolei do zespołu dołączył Filip Hellström-Banks, który za to powinien być także bardzo ciekawą opcją, jeśli chodzi o zawodnika U dwadzieścia cztery, którym jednak, jeśli chodzi o polskich riderów, powinien być Szymon Szlauderbach, więc ta walka Hellströma Banksa z Szlauderbachem może być bardzo, ale to bardzo interesująca. Jeśli chodzi o tych, co zostali, no to cały czas w Gnieźnie będą jeździć Oskar Pfeiffer i Peter Kildemand. Szczególnie Pfeiffer jest bardzo silnym punktem zespołu, więc to powinno cieszyć kibiców z Gniezna. Kildemand co prawda miał troszeczkę gorszy okres w ostatnim czasie, ale wciąż jest to bardzo utalentowany i silny zawodnik. Co ciekawe jednak, to jeszcze nie koniec. Do zespołu dołączył bowiem Ernest Koza, którego z jednej strony stać na sporo punktów jako drugą linię, ale z drugiej strony wcale nie może to być pełen wypał, jeśli chodzi o zatrudnienie Tarnowanina. Jeśli chodzi o zawodników zagranicznych z kolei, tutaj trzeba przyznać, że bardzo ciekawym transferem jest pozyskanie Michaela Jepsena Jensena, który w barwach Rowu Rybnik naprawdę miał dobry sezon, mimo tego, że może czasem nie zachwycał, ale ten sezon miał naprawdę dobry, więc także powinien być ciekawą opcją. Dlatego też ten skład Startu jest bardzo, ale to bardzo specyficzny, tym bardziej, że młodzieżowcy zostali praktycznie ci sami. No i na koniec ci, którzy awansowali w pięknym stylu, pokonując Kolejarz Opole, czyli A C Landshut Devils. Diabły z Landshut mają skład, który z jednej strony wydaje się być silny, ale z drugiej strony wydaje się, że ma duże braki. Trudno jest więc go w jeden sposób podsumować. Jeśli chodzi o zawodników krajowych, no to został Martin Smoliński, został Kai Huckenbeck i to już jest dużo. Został także Michael Hertel, Tobias Busch oraz przyszedł Erik Ries, więc jeśli chodzi o tą drugą trójkę, tutaj nie wiadomo, czego się spodziewać, ale Huckenbeck ze Smolińskim to jednak mocna para. Ale właśnie, jeśli chodzi o zawodników krajowych, trzeba pamiętać, że będzie ich jeździło trzech. Trzech, przy czym niekoniecznie na pozycji U dwadzieścia cztery. Huckenbeck, Smoliński i kto? Hertel? Być może. A dlaczego trzech będzie jeździło? Ano dlatego, że obcokrajowców mamy dwóch. Został w zespole z Landshut bowiem Dimitri Berger, który pojechał kapitalny sezon właśnie w Niemczech i który być może będzie też silnym punktem zespołu. Oraz, i to jest niezwykle ważne, do klubu z Landshut przyszedł Mats Hansen. Ten Mats Hansen, o którego biła się cała Ekstraliga, o którego biła się cała pierwsza liga, o którego nawet próbowały bić się kluby drugiej ligi. Przyszedł do drużyny z Landshut. Więc Mats Hansen może być tym game changerem, który pozwoli diabłom z Niemiec się utrzymać. Czy tak będzie? Nie wiadomo. Ważne z kolei jednak, że zespół z Landshut może też liczyć na duże wsparcie z formacji młodzieżowej, no bo został w klubie Nerik Bledern, który pojechał świetny sezon w drugiej lidze i niewykluczone, że także w pierwszej zrobi bardzo dużo szumu. Tak właśnie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o składy drużyn eWinner pierwszej ligi po zakończeniu okienka transferowego. W najbliższych dniach zajmę się także ligą drugą, więc też już zapraszam z góry, a za dzisiaj bardzo dziękuję, do usłyszenia, cześć!